Szymon, za nami sparing z Puszczą Niepołomice. Niestety nie udało się dociągnąć te zwycięstwa do końca. Co możemy powiedzieć o przebiegu tego spotkania?
No na pewno nie jesteśmy zadowoleni z wyniku. Gdzieś fajnie otworzył się ten mecz, bo strzeliliśmy tą bramkę. Początek spotkania w naszym wykonaniu nie był taki, jakbyśmy sobie tego życzyli. Z czasem ta gra wyglądała coraz lepiej. W konsekwencji strzeliliśmy bramkę, mieliśmy sytuację na drugą, niestety nie udało się. No i co? Pierwsza połowa wydaje mi się, że na plus. Myślę, że ten mecz był dobrą lekcją dla nas. Jeszcze dużo pracy przed nami. No i cóż, trzeba ciężko pracować, żeby było lepiej.
Zbliża się ta liga coraz bardziej. Czujecie już emocje związane z tym, że sezon nadchodzi?
No powolutku tak, powolutku tak. Schodzimy tak samo z obciążeń, bo trenowaliśmy bardzo mocno. Cieszymy się w końcu, że będziemy mogli zagrać przy kibicach i na swoim stadionie, bo ciężko pracowaliśmy i chcemy zacząć jak najlepiej.